<laughs> Witam. <laughs> Ej, nie mogę, kurwa, muszę to gdzieś odkładać. To coś z obiektywu, bo ja to cały czas się tym bawię od początku streama, no. Muszę inną zabawkę znaleźć, inna zabawka. O, jaką masz kamerę? A właśnie, nie powiedziałem, jaką kamerę kupiłem wreszcie. Dobra, już wam powiem. Kupiłem taką kamerę. Taka kamera taka. Sony A6400, czyli bezlusterkowiec, tak? Tak. Taki aparat, taki i taki obiektyw. Sigma. 16 mm 1.4. Taka jest kamera teraz do tego, do kompa. Ale bogol? Nie, no to nie no, wydaje mi się, że nie. No na przykład Xayoo i Popo mają, nie wiem, jaki Popo ma obiektyw w sumie, ale Xayoo i Popo na przykład mają tą kamerę plus Xayoo ma obiektyw, który on ma obiektyw? Za 3 koła czy za 5 koła wreszcie? Chyba za 5 koła, ale nie pamiętam, jaki to był. Też to była chyba Sigma. Musiałbym znaleźć, ale nie pamiętam. Gada, że 25 koła nie ma na nagrodę za przegranie w speedrunie, a 4K na kamerę No tak, ale kamera to jest inwestycja dla mnie w mojego streama. 25k musiałbym dać komuś za 4 w Minecrafta. O czym ty piszesz? Poza tym no, nie wydałem 4 koła, tylko no, razem z kamlinkiem, kamera, obiektyw, statyw, chyba 6300 wyszło wszystko. Plus kable i bateria do kamery. No przy czym też odliczę to sobie z podatków, a 25k musiałem dać taką komuś, no i wiesz, 6 koła, 25, no jest lekka różnica. Ale kupiłem taką właśnie, bo już stwierdziłem, że no jakby fajnie mieć to na streamie, plus ewentualnie właśnie mogę ją na przykład wziąć, wiecie, na wyjazd z Mamonem, dajmy na to, tam jak będziemy jechać za granicę na te streamy IRL, na przykład, nie wiem, na streamie z, na przykład, nie wiem, z Holandii, wiesz, takiego, wiesz, wyjątkowego streama mieć w lepszej jakości i podłączyć tą kamerę zamiast sportowej. Nie wiem, czy to zrobię, pewnie nie, bo pewnie nikomu się nie będzie chciało nosić takiej kamery, ale tak zrobię. No plus ta kamera jest bardzo leciutka, to jest bardzo duży plus, że ona jest bardzo leciutka, obiektyw jest w sumie chyba cięższy od niej, więc to też się wygodniej nosi niż na przykład ten wielki aparat, co ma Xayoo z dużym obiektywem. No i spoko, lepiej to wygląda niż Lukiego młodego. Nie no, da się ustawić też bardzo dobrze na przykład kamerkę taką zwykłą, pod dobrą jakość. Tylko wiesz, musisz mieć dobre oświetlenie i tak dalej, więc no. A ja tutaj, wiesz, mogę wyłączyć nawet sobie światło, dalej jest git, ale zawsze mogę na przykład podnieść ISO sztucznie i wiesz, wiadomo, teraz jest trochę gorsza jakość.
Giwenowski podkreślenie wpłacił 5 złotych, mocny materiał.
Wygląda to bardziej tak nienaturalnie, bo w tym momencie sztucznie podniosłem ISO, czyli cyfrowe zwiększenie jasności, ale i tak to wygląda w porządku. Bez światła, bez żadnego ring lighta. Nie mam żadnego światła w tym momencie przed sobą, więc po prostu wygląda to lepiej. Co zrobiłem z tą starą kamerką? No mam ją tutaj. Witam. Zmienię na tak, jak było.
No tutaj jest ta. Tu jest ta. Tamta lepsza, ta stara? No dobra, to streamujemy na tej. Siemano. <laughs> Nie no. No mam ją podłączoną jakby coś, bo wiesz, ta jest na takim ciężkim statywie. Patrz, mogę ci pokazać. Patrz. Ta teraz kamera, ona jest na takim mocarnym statywie, to waży z 5 kilo, więc na przykład jej tak nie ruszę, no nie? Skurczybynki. A tą mogę sobie poruszać i mogę nią, wiesz, tam pokazać. Więc mam ją podłączoną, no i w razie czego, wiesz, zawsze można coś tam pokazać dla widza. To ustaw tą starą na jakość, jak mówisz, że się da. Stary, no da się ustawić kamerę na jakość, taką w miarę przyzwoitą, ale no nie zrobię takiej jakości jak tutaj, no bo tutaj wiesz, no malutka matryca, malutka kamerka, no to wiesz, nie ustawię jej tak jak wielkiej kamery, no. Za, wiesz, no ta kamerka Logitecha kosztuje ile? Logitech Facecam 550 zł. No to patrz, no tu mam 6000 zł, tu mam 550. 10 razy, 12 razy więcej, no dobra, dajmy na to, że 10 nawet razy więcej. A czy jakość jest 10 razy lepsza? No nie wiem, bo nie da się zmierzyć w sumie, ile razy lepsza jest jakość. No ciężko powiedzieć, że ileś razy lepsza jest jakość. Więc no, tak to działa. Co z tą kamerą do IRL? Którą? Tą, co kupiliśmy kiedyś jako XT? No właśnie, jak byłem w Warszawie, to ją wziąłem. No i właśnie muszę ją sprzedać i kupić inną, bo tak zarządziliśmy z Ksajem, że nie ma sensu jej trzymać, bo ona była kupiona na przykład też pod potencjał inny, na przykład nagrywania teledysków muzycznych. Myśleliśmy, że może nie wiem, jak Japczan będzie więcej w muzyce działał albo coś, to może będzie tym nagrywał teledyski, ale nikt z tego jednak nie korzysta, więc stwierdziliśmy, że ją selniemy, no i trzeba ją selnąć, więc właśnie się tym zajmuję. Już napisałem właśnie jednego maila na sela i ten. Czemu śmietanka nie była tym robiona? No bo to jest pod wykorzystanie bardziej statyczne lub takie krótkie, bo tutaj nie ma autofokusu w tej kamerze, bo ta kamera generalnie nie ma autofokusu, bo ona jest taka, ona jest filmowa, więc tutaj jest manualny fokus, no więc ona się nie nadaje pod taką bitą śmietankę, gdzie jest akcja bardzo dynamiczna, więc no, nie ma fokusu? No tak, no tak, no bo to jest taka kinowa, filmowa kamera. To jest Blackmagic? Tak, to jest Blackmagic 6K Pro i do tego jest Sigma 18-35 chyba bodajże. Ile za to? Nie wiem. Zobaczę, ile na rynku używek chodzi. Jak na razie napisałem do jednego sklepu, który mówił mi stacjonarnie, że byliby może zainteresowani. No więc czekam na ich odpowiedź.
11 koła, no tak, nówka ta kamera kosztuje 11 koła. Jeszcze obiektyw kosztował trochę. No i trzeba to jakoś sprzedać. No i kupię pewnie pod właśnie firmowe wykorzystanie coś mniejszego, lekkiego, co będzie miało fajną jakość i będzie uniwersalne. No myślałem, że może właśnie kupię jakiegoś Sonego A6700 na przykład, no bo to lekki bezlusterkowiec i do tego jakiś obiektyw, który ma trochę zooma. Więc no coś takiego kupię. I do tego jeszcze mi zostanie pewnie budżet na jakieś bezprzewodowe mikrofony. No i tak się pewnie zrobi. No muszę to ogarnąć. Się ogarnie. Czy ktoś tego będzie używał? Nie wiem. Użyjemy podbitą śmietankę, to wystarczy. Będzie się opłacało. Będzie coś na Halloween ekipa, czy jak zwykle nic? No chyba nic, no. Jakby ja mam 27 października streama urodzinowego. Nie wiem, czy będę się na niego jakoś super przygotowywał, czy nie, więc jeszcze nie wiem, ile na to czasu poświęcę, ale stream Halloween jest kiedy? 31, tak? We wtorek. Jedyną osobą, inaczej, jedynymi osobami, które mogłyby coś przygotować na Halloween, jest Luki, Młody Draku. Po prostu mają duże mieszkanie, w którym jest miejsce na to, żeby coś zrobić. I jeśli ta trójka, albo ktoś po prostu z tej trójki chcieliby coś zrobić, no to jasne, wiesz, ja nie ma problemu. Zapraszają, wsiadą do samochodu, ale ja na przykład no niczego nie zorganizuję, tak? Bo nawet jeśli chciałbym coś zorganizować w Krakowie, to wiesz, dałoby się, no ale nikt tu nie przyjedzie raczej, bo nikomu się nie chciało. A na przykład ja swojego streama nie będę organizował u nich w mieszkaniu, bo nie będę poświęcał 2 dni na to, żeby jeszcze posprzątać ich mieszkanie przed takim streamem. Więc no, słuchaj, no jakby coś chcieli zrobić, no to niech zrobią, no nie? Wiecie, to bardziej w waszej idei jest, żeby na przykład kogoś zachęcić to, żeby coś zrobił. Może, nie wiem, wymyślcie jakiś prosty pomysł na streama halloweenowego i napiszcie Lukiemu, żeby zrobił takiego streama. No i może Luki się zachęci, wiesz, zapyta mnie na przykład o pomoc techniczną, jak zrobić takiego streama IRL-owego. I wiesz, i wspólnymi siłami ja mu pomogę i coś powstanie. No tylko dajcie mu jakiś pomysł, no i on może coś zrobi, a może nie.